Ojczyzno moja, opowiedz nam, jak matka, dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych, niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały.
Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od łez oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Błoto, deszczyk, słoneczna spiekota, wszędzie słychać miarowy równy grom. To maszeruje leśna piechota, śmiech na ustach, spokojna twarz i wzrok. To serce wie, nie płacz, dziewczyno ma, bo partyzantce nie jest źle. Do tańca grają nam granaty wisów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie znamy, co to lęk.
Trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy?
Kto mi wytłumaczy?
Tak to słowo.
Bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy gminy Sterdyń, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu w Sterdyni, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom!
Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom!
Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, którzy w sierpniu 1920 roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom!
Przywołuję bohaterów wrześniowych i październikowych bojów 1939 roku, żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego oraz Polskiego Państwa Podziemnego i powojennego podziemia niepodległościowego. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom!
Wzywam poległych żołnierzy i partyzantów, a w szczególności z terenu obecnie stanowiącego gminę Sterdyń, poległych na frontach walki o niepodległość w czasie I i II wojny światowej. Stańcie do apelu.
Chwała bohaterom!
Do was zwracam się, potomni, niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej i ich czyny pozostaną na zawsze w waszej pamięci, w historii Polski i dziejach narodu polskiego. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci!
Cześć ich pamięci!
Szanowni Państwo, spotykamy się jak każdego roku na gminnej uroczystości uczczenia ustalonego przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Dnia Niepodległości. Takie spotkania odbywają się w wielu miejscowościach w kraju. Składają się na państwową całość obchodów Święta Dnia Niepodległości. W imieniu kierownictwa gminy Sterdyń dziękuję Państwu za obecność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. A teraz, szanowni państwo, nastąpi przekazanie sztandaru przez pana Henryka Kozłowskiego dla Izby Tradycji mieszczącej się w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Sterdyni.
Szanowni Państwo, ja nie przygotowałem się z pismami. Wszyscy słyszeliśmy historię naszej ojczyzny. Ja natomiast mam dziś jeszcze jeden dzień uroczysty, bo to jest uroczystość 70-lecia zrywu naszej Armii Krajowej na terenie Sterdyni. Dlatego, dlaczego tu jest ten głaz? Otóż ten głaz tu stoi dlatego, że w tym miejscu 70 lat temu była nasza zbiórka wieczorem dla podtrzymania ducha w ojczyźnie, patriotyzmu, że jeszcze Polska nie zginęła. Mieliśmy za zadanie pokazać naszej okolicznym mieszkańcom, jak Polska walczy. Dlatego też dzisiaj w ręce harcerzy przekazuję ten nasz sztandar, bo ponad 150 kombatantów już nie ma ich. Już nie ma. Już odeszli na zawsze. Młody, trzymaj dumnie ten sztandar. Szanujcie go i wspominajcie nas, starych weteranów. Żegnam wszystkie sztandary. Żegnam ten pomnik, któryśmy stawiali. Dziękuję za władzę. Trzymaj.
Gminne uroczystości obchodów 95. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości dobiegają końca. Dziękuję wszystkim serdecznie za udział i organizację tego święta. Teraz, szanowni państwo, odbędzie się szósty bieg niepodległościowy o Puchar Wójta Gminy Sterdyń ulicami Sterdyni.
Zapraszamy do fotografii. Pani.